Hej, witam was wszystkich z tej strony, Taker. Witam was w kolejnym odcinku z GTA 5. Kontynuujemy sobie misję dla nieznajomych oraz dziwaków. I tu jak widzimy mamy oto stopowiczkę, która ma dosyć szalone życie, że tak powiem. A może tutaj zamilknę, żebyście mogli posłuchać, co ona tam wszystko dokładnie mówi i w ogóle. I zaraz, za niedługo się do Was znowu odezwa. more does a girl have to do these days? You cast out this kind of bait, you'd expect at least a couple of old sharks to come sniffing. But along you came, thank God. I'm not sure how to take that. Just promise me you're not going to wear my skin or imprison me in a crawl space for 20 years. Joke, kind of. You're cool, right? Sorry, I'm coming down. I've been partying like a biatch. Yesterday was a blizzard, man. I don't even remember getting out of bed, let alone go.

He's a security guard at the broadcast tower right behind the famous Vinewood sign. He's been stressed out, really working long hours, so I thought I'd surprise the big luck. We haven't seen each other for like a week. Or maybe it's two. I don't know. Crazy how time flies. Wait, that's my phone. Speak of the devil. Hey, sweetie. I... Take it easy. I was just talking about you. <inaudible> if No, Brana, fajnie, ale ciężko zobaczyć twarz. Ale tak 2 na 10. I ran out of money or I would have gotten a cab. Yes, all the gave me. What's the big deal? I said I'd pay you back. I'm sorry, okay? My out of juice. I only just Sandy Shores. You know, Brana or No, I haven't spoken to him in weeks. This is just some random guy, I swear. Calm down, babe! Look, would you tell him? You talking to me? Yes, tell him you're not a guy called Brian. You're just some random guy. What? Just shout it. I'm just some random guy not called Brian. There, babe, you believe me now? Babe! Babe! Shit, he hung up on me. Sorry about that. Hey, he didn't seem too happy to hear from you. He'll be fine when I surprise him. Probably just having a bad day. He can never stay mad at me for long. Opposites attract, you know. He's the serious, responsible, pay your bills, save for the future type, and I'm the sexy, bohemian, go off for days and do X in the middle of the desert type. I'm young. I'm still exploring my mind, discovering who I am. Oh, fuck. No, it's not. I'm discovering who I am. Yeah, when you run out of money, right? Whoa there, random guy. Less of the judging. Wait, there's my phone again. What's up? Yeah, hitching back into town. How do you think I feel? I'm wrecked. I know. I'll have one last bag etched on my tombstone. Don't flatter yourself. I can walk just fine, thank you. You're bad. Anyway, gotta go. I'll text you later. Don't tell me, Brian. What? No, just one of my, just one of my girlfriends. Look, I'm seriously flagging now. I'm going to rest my eyes for a few minutes if that's cool. See if I can power nap my way into a second wind. So, broadcast tower behind the Vinewood sign. I think it's Mount Hunt Drive. Just holler when we get there. You're the best. And don't touch me or anything, okay? Wow. You're a real piece of work. Dobra, w końcu się przymknęła. Faktycznie zasnęła. Dobra Ciekawie co jest tam gdy wyjdę no, no tak, szybko się obudziła Dobra, nieważne Idziemy do tego miejsca Ło, wow, jakaś sarna chyba O, bardziej jeleń, bo miał rogi W sumie Nie, sarna tak, chyba nie ma rogu ale nieważne. A ja tak myślałem, że będzie nas chciał zaatakować. No ale my jesteśmy tu. Psychopatą, Michaelem. I oczywiście go zabijemy, a co? Tak, trzeba mnie było obrażać. Dla pewności. Ej, ej gdzie uciekasz? Jeszcze zadzwonisz na policję albo coś. Ciebie też się trzeba pozbyć. Pum. I na glebę. Ha. No i pięknie. jej zdjęcie i zawieszę to zdjęcie nad kominkiem. Psychopata Michael. Tak jest. Trochę bliżej. Idealnie. Dam chyba sobie na tabletę do, do, do telefonu. To już kurde zapisało się. Nie chciałem tego nagle zapisywać. Dobra. No i skończyła się misja. Tyle ją odwoziłem. A tu gościu się zbuntował i postanowił nas zaatakować. Dobra, jeszcze tylko jedna rzecz: trzeba się pozbyć dowodów zbrodni. Dobra. A więc dzięki za oglądanie. Jeżeli filmowi się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Komentujcie i subskrybujcie. Cześć!